Pokażę Wam miejsce nieoczywiste, nie będą to kolejne obrazki z pięknymi plażami, lazurową wodą. Będzie to miejsce idealne dla rodzin z dziećmi. Zapraszam na tour po atrakcjach Jura Parku w Bałtowie. JuraPark w Bałtowie jest to pierwszy w Polsce park dinozaurów, ale nie tylko, ponieważ teraz jest to również kompleks turystyczny, na terenie którego znajduje się również zwierzyniec bałtowski, Polska w miniaturze, park rozrywki, prehistoryczne oceanarium i wiele więcej miejsc, w których można aktywnie spędzać czas z całą rodziną. Jako ciekawostkę powiem Wam, że podobne parki znajdują się również w Solcu Kujawskim oraz Krasiejowie. Zwiedzanie rozpocząłem od Jura Parku. Zaraz przy wejściu znajdują się wózki dla najmłodszych, które możemy wynająć za 10 zł oraz kilka miejsc z gastronomią, lody, napoje, posiłki, no i oczywiście to co najważniejsze, czyli dinozaury. Naszą wędrówkę rozpoczynamy od tego, co działo się około 290 milionów lat temu, od Perm, napotykając poszczególne gatunki żyjące w danym okresie, które nie tylko możemy oglądać, ale niektóre z nich możemy również dotykać.
Nieopodal tego miejsca znajduje się również prehistoryczne oceanarium. Celowo nie robiłem zdjęć w środku, aby dać możliwość każdemu z Was przeżyć to na własne oczy, ponieważ dźwięk i animacje 3D robią niesamowite wrażenie. Między innymi w recepcji w ramach naszego biletu można rezerwować sobie tour po parku safari, tak zwanym zwierzyńcu, i to jest właśnie kolejne miejsce na naszej liście. Dojeżdżamy na miejsce specjalnym autobusem, który obwozi nas po terenie parku, w którym zwierzęta żyją jak na wolności.
W drodze powrotnej z parku safari mamy możliwość zatrzymać się na godzinę, aby zwiedzić park miniatur i myślę, że warto to zrobić. Zobaczcie sami.
Na miejscu są również do wynajęcia apartamenty. Jako ciekawostkę powiem Wam, że jeżeli zdecydujecie się na taki apartament, to w ramach jednego biletu możecie korzystać przez 2 dni z wszystkich atrakcji tego miejsca. W sąsiedztwie jest również dobra restauracja ze stołem szwedzkim, gdzie samemu komponujemy swój posiłek na wagę, a nieopodal browar Bałtów z przepysznym piwem i świetną kuchnią, a później, jeżeli mało nam wrażeń, możemy przejechać się rollercoasterem, w którym to my decydujemy, jaką prędkością chcemy jechać. Kompleks turystyczny w Bałtowie, jak już wspomniałem, to atrakcje dla całej rodziny, również tych najmłodszych. Mowa oczywiście o parku rozrywki.
Na terenie tego kompleksu znajduje się również SABATÓWKA, czyli wioska czarownic, która zimą zamienia się w wioskę Świętego Mikołaja, a jeżeli o zimie mowa, jest tutaj również wyciąg narciarski.